Był maj. Zakwitła wiosna, a kasztany bez matur rzucały płatki tylko Jezusowi. Tuż przeddzień, tydzień i zakątek, ciemny kąt, a mamy czas prześwietlenia, odnajdywania połamanych kończyn. W pokoju zakwitała koniczyna. Słodki smak akceptacji, że tylko własnym tlenem się najesz. Sadźcie w domu łąki, bo już niedługo witajcie na diunie, mili. Kiedyś podobni tu żyli jak wy. Później w małych społecznościach date to date przytasowało świat. Akromegalia czy rozstrzelanie w El Topo. Nie ma kretów na piasku. Był maj, a w czerwcu czerwie jak zwykle wyrywały znaki szalejącej wiatrem pustyni. Przyrośnięte domy, to po nas zostanie, po nielicznych mogiły, tak przydatne jak sama śmierć. A ta przechodzi obok. Dreszcz, następnie mrozi kilka roślin, doniczkowych warzyw. Jest czerw. W połowie dwadzieścia dwadzieścia zero osiem szesnaście. Zadzwoń do mnie, jeśli dożyjesz. Od szesnastego pokolenia wstecz, różni, narożnie wszelakich elit, będą między nami nas różnić, a ze sobą żenić.